Z rodzicami zrobić lemura z ogonem w paski. Popatrzcie jak. Jak zrobić lemura?
Okej.
Na naszej stronie mini mini plus kropka p l znajdziecie wzory, z których razem z rodzicami możecie wyciąć szablony, z których powstaną brzuch, łapki i głowa.
Odzyskałem mój telefon.
Do zrobienia lemura potrzebne będą kolorowe szablony, biały i czarny pasek wycięty z papieru, nożyczki, kolorowe kredki i klej.
Sam. Jest. Sam. Sam. Jest.
Najpierw robimy brzuch. Wycięty prostokąt zwijamy trochę jak rożek do loda. Właśnie tak. Mamy brzuch. Musimy wyciąć nogi, ręce i głowę. No i jeszcze bardzo ważny dla lemura ogon. Dwa paski papieru, czarny i biały, sklejamy na końcu i zwijamy jak harmonijkę. I tak na zmianę. Końcówkę sklejamy. Teraz wycinamy głowę. Naklejamy wszystkie części na biały wzór. Rysujemy oczy i buzię. Śmieszną minę ma lemur. Przygotowane części musimy skleić. Popatrzcie. Brzuch sklejamy z łapkami z jednej i drugiej strony. Później głowa i ogon. Poznajecie? Przepięknie. Lemur jak prawdziwy. A może spróbujecie zrobić jeszcze kilka lemurów? Na naszej stronie mini mini plus kropka p l Kochane zwierzaki! Znajdziecie więcej takich fajnych zwierzaków. Dobrej zabawy!
Dwa lemury, co za szok! What a shock! Fajne! Kochane zwierzaki. Lemur! Kochane zwierzaki, wędrówki, ryby, soki, zwierzę i domowe, dzikie, wodne i lądowe. dwa tysiące dwanaście.